Witają Państwa Janusze Polskiej Kulturystyki. <clears throat> Mateusz Sadło i Grzegorz Rzeszemski.
Dzień dobry.
Mateusz Sadło zwany jako Two for You kurczak burger z frytkami. Grzesiu zwany jako setka z kolą. I tutaj trener personalny, głównodowodzący Januszy, zwany
Ketchup z winem.
Winstrol, tak, wino, tak, wino, tak.
Widzowie, słuchajcie, ja tą setkę kupiłem dlatego, ponieważ jutro mam zawody i chcę się szybko dociąć, żeby woda spadła i być suchym.
A te piwo na co?
Spuentuję to wypowiedź tak.
Lubię pić alkohol.
Koniec mojej puenty.
Jest wszystko.
Dzisiaj z chłopakami nabijamy kalorie w McDonaldzie. Jutro zawody. Wszyscy, nasza cała trójka startuje. Grzesiu w wadze młodziki, waga piórkowa. Mateusz mutanty do 2,50. Ja startuję oczywiście w klasyku do 181 cm. Czyli poza mną no nie ma tutaj normalnych przedziałów. <laughs> Nie oszukujmy się, tak. Jest z nami mutant, jest z nami piórko. Myślę, że będzie dobrze. Tutaj jako trener sylwetki oceniam, zacznę tutaj od Mateusza, jak na 2,5 metra, no jest okej, coś tam widać. Grzegorz jako waga piórkowa,
No co powiedzieć, no <laughs> 50 kilo.
no nie mam słów. Myślę, że jak będzie 15 zawodników na scenie, to Grzegorz będzie jakoś tak 16. Jeśli chodzi o mnie, to nie wiem, czy w ogóle przejdę ważenie, bo po prostu waga tak skacze, po prostu, no nie bójmy się tego powiedzieć, no jest rozjebana. Nie bójmy się tego słowa. Resztę filmu nagramy jak
W czasie zawodu.
mi się będzie chciało. Pozdrawiam.